P G E Narodowy po raz kolejny zamieni się w scenę, która połączy muzyczne pokolenia. Od rocka przez pop, aż po disco. Od legend po debiuty. Wystąpią między innymi Kombi, Justyna Steczkowska, Doda, Skolim, Zenek Martyniuk i Łobuzy,
Za przekroczenie piękności.
Pectus i ich dwudziestolecie
Jeśli tego chcesz.
oraz gość specjalny Boney M. Muzyka, która nie zna granic. Widowisko, które zostanie w pamięci. Roztańczony P G E Narodowy w sobotę dwudziestego siódmego września o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie.